Witajcie, witajcie, z tej strony Kapitan Markus. E, Chciałbym szybko dla Was omówić wskaźnik HAWKEYE w wersji jeden dwa. Okay. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Ciebie do subskrypcji mojego kanału. Ok, przed nami wykres Bitcoina. Wybrałem Coinbase, ponieważ mam czysty wykres, nie jest on jeszcze spaczony żadnymi kreskami moimi, stąd ten wybór. Widzimy kilka średnich. Zacznę od dołu. Na samym dole idzie średnia tak zwana slow, wolna, z dłuższego zakresu. Wyżej idzie bardziej dynamiczna średnia z krótszego zakresu. Natomiast tutaj te bandy, ja je wczoraj postanowiłem troszkę zupgrade'ować, bo wcześniej była to po prostu jedna kreska, a teraz są tak, jest taki cloud z tego zrobiony. Daje mi to taki szerszy podgląd, nie na sztywną po prostu kreskę, tylko na jakiś tam zakres. Mamy u góry po prawej stronie tabelę informującą, jaki jest trend na poszczególnych interwałach, jaka jest cena w stosunku do średniej fast, w stosunku do średniej slow, w stosunku do Kijuna, jaki jest wynik R S I, gdzie jest daily pivot, jaki jest jego, jaka jest jego wartość, jaki jest sentyment, weekly to samo i zaktualizowana aktualna pozycja. Przejdźmy do panelu, bo tutaj troszkę zmian. Kolor wzrostów, kolor spadków. Jeżeli macie zaznaczone dynamic, kolory będą się, chyba że już zakodowałem automatycznie, już nie pamiętam. Chyba zakodowałem to automatycznie, słuchajcie, żeby, yy, bo widzę, nie ma reakcji. Tak. Jest to, dobra, to zostanie dzisiaj usunięte. Chodzi o to, że wydaje mi się, że to było zbędne, nie? Bo jak nie było zaznaczone, to były po prostu stałe po prostu kolory. Teraz kolory są na stałe zmienne w zależności, czy jest stosunek wzrostowy, czy spadkowy. Labelki po prawej stronie. Ktoś jak lubi wiedzieć, co jest, to tutaj się wyświetlają. Ja nie lubię mieć zaśmieconego zbytnio wykresu i tak jest dużo informacji. I informacje o maksymalnych profitach to też przy sygnałach gdzieś, przepraszam, tam się pokazuje. Ok, przejdźmy do nowego panelu. A T R. Jest to moje autorskie rozwiązanie bazujące na A T R-ze. Jednak jest dość specyficzne, ma dużo zależnych.
Myślę, że bardzo dobrze, że bardzo fajnie to chodzi. Tutaj możecie sobie edytować pod różne coiny, jakie będziecie grali, szerokość, rozstaw tego clouda. Musimy zawsze chwilę poczekać. Jak tutaj się będzie kręciło takie kółeczko, to znaczy, że narzędzie jeszcze myśli. Może dam z tej strony, o tak. Tu jest dwa i tutaj jest cztery i zobaczycie, o, on tutaj myśli sobie i jest zaznaczone. Ja gram średnio od jeden osiem do dwa dwa. I teraz kolejne to jest wygładzenie A T R-a, czyli żeby na przykład, jeżeli chcemy, żeby był bardziej dynamiczny, no to dajemy dwa i wtedy on będzie taki bardziej poszarpany. O, albo jak chcemy mieć go ładnie wygładzonego, to sobie dostosujemy to i wtedy będzie o, taki bardziej płynny. Dobrze, kolejna funkcja to jest H T F, kolorystyka i transparentność H T F. Jeżeli to włączymy, może wyłączę na razie A T R-a, żeby nie było to pozaśmiecane. Ok, włączymy H T F-a. H T F nie ma dynamicznych kolorów, ma stały kolor. jeden. Ok, już jest. Ja na chwilkę panel tutaj wyłączę. I co nam to mówi? Tutaj jeszcze jest informacja. A, nie mogę. Jeżeli mamy wykres cenowy od jedynki do piętnastki, to H T F jest godzinny. Jeżeli jest godzinny, czterogodzinny, to H T F jest dniowy. Jeżeli dniówka, to tygodniówka, jeżeli tygodniówka, to miesięczna. I teraz, jeżeli my sobie gramy skalpy na pięciominutówkach, gramy sobie przykładowo coś, to na przykład, jeżeli mamy tego włączonego H T F-a i jest taka tutaj mielonka, w zależności jak sobie poustawiacie dalej tego stop lossa, tak? Tu macie podgląd od razu z godzinówki szybka wstęga i z godzinówki wolna wstęga, tak? Jeżeli wejdziemy na dwadzieścia minut, dwadzieścia minutówki, to tu jest oraz tu jest. Także od razu jest podgląd, nie trzeba się przeklikiwać. I teraz widzicie, że jak to wszystko nachodzi, stąd są tutaj te mielonki, a jeżeli jest sygnał potwierdzający jeszcze z szybkiej wstęgi, yy, tak, z H T F-a, no to od razu zobaczcie, jest całkiem inna dynamika, nie? Transparentność, tak, żeby był bardziej schowany lub bardziej widoczny. Ok. I teraz ze starych rzeczy ja może na chwilę obecną wyłączę te sygnały. Ok. Nie będzie to takie zaśmiecone. Tak, ze starych rzeczy tutaj pivoty daily, czyli tutaj R jeden, R dwa, R trzy, S jeden, S dwa, S trzy, S cztery. Weekly pivot Weekly nie dawałem wszystkich, słuchajcie, z tego względu, że ten narzędzie i tak już się bardzo długo ładuje, więc uznałem, że nie ma co go przeciążać. Ok, przejdziemy teraz do kolejnej fajnej rzeczy, mianowicie to jest ten tryb HeikenAshi, tak? Wyłączymy teraz tego H T F-a, włączymy z powrotem A T R-a. Ja tutaj tylko dam o. Tak, a ten A T R mówi nam, jaki jest średni zakres tutaj, o, tak jak sobie to wszystko chodzi, tak? Góra, dół, góra, dół. I teraz, jeżeli włączymy sobie tryb HeikenAshi, zobaczcie, nie trzeba się w tym momencie przeklikiwać na świecę HeikenAshi. Ok. Tylko w tym momencie system scytuje, yy, szczytuje, przepraszam za przejęzyczenie, szczytuje, yy, jakie, yy, jak wyglądałaby świeca HeikenAshi i dodatkowo, kiedy jest spełniony warunek, czyli jest zamknięta świeca, <clears throat> zamknięta świeca poza bandami i jest powrót i zamknięta wewnątrz band, daje nam sygnał powrotny, tak? Tak samo tu jest czerwony, jest powrót, tu jeszcze coś było, poszło w dół, no i widzicie, tutaj już są średnie, które wybijały cenę do góry. W silnych trendach wzrostowych, słuchajcie, tu już się coś buduje, może być tak, że nie będzie dotykało yy, dolnej bandy A T R-a, tak? A jeżeli jesteście w pozycji zgodnie z sygnałem, to to daje Wam jakąś dodatkowy podgląd, informację, tak? Że jeżeli na przykład, mm, dajmy na to, tutaj był tepek, tutaj cena nie doszła, zawróciła, to to Wam daje informację o tym, że następuje spowolnienie trendu, tak? I może warto wyjść częściowo pozycji po to, żeby tutaj dobrać więcej. Dodatkowo fajna rzecz, słuchajcie, jest taka, że mamy tutaj informację, że jest wzrostowo, tak? Chociażby w kolorach. I teraz możemy sobie, nie jesteśmy w pozycji, dajmy na to, wstajemy dzisiaj rano, chcemy sobie coś rozegrać i widzimy taką sytuację, tak? Możemy sobie zrobić D C A, czyli wyjście poza zakres, ale nie ma zamknięcia, nie ma zamknięcia, nie ma zamknięcia. Tu jest zamknięcie, tak? Dostajemy trójkącik, pyk, mamy dodatkową potwierdzenie, że może iść impuls do góry. I teraz słuchajcie, bardzo ważna rzecz, tak jak wspomniałem, jeżeli nie ma tej powrotu do wewnątrz zakresu, a cena wychodzi poza, to my mu w tym nie przeszkadzamy.
Tak, prowadzimy sobie wtedy po zamknięciu świeczek z zasadą, ci co mnie troszkę dłużej słuchają, ja mam taką zasadę, że jeżeli są takie świec-, świeczki mocne, nawet tu pokażę, tak, jest świeca wybijająca, to następna świeca nie może zjeść więcej jak pięćdziesiąt procent świecy wybijającej, tak? Tutaj było, jest świeca wybijająca, pięćdziesiąt procent, idziemy do góry. Tutaj był kolejny, jest świeca wy-, wybijająca, pięćdziesiąt procent do góry, tak? Jak widzicie, nie cofnęli się. Kolejna świeca wybijająca, tak, tu pięćdziesiąt procent i w tym momencie byłby koniec zagrywki lub ściągnięcie jakiejś części, tak? No i tutaj już na czarno i wyjście. Rynek często robi podwójne i tutaj założę się, że na R S I bądź innych oscylatorach była dywergencja spadkowa. No i tutaj zobaczcie, tak samo. Jest kierunek wzrostowy, no to szukamy longów, nie kombinujemy, tak? Jedynie co, to zobaczcie, to co mówiłem, nie łapiemy spadających noży, tak samo jak tu nie przeszkadzamy we wzrostach, niech on sobie idzie, jak jest poza zakresem, my możemy tylko częściowo sobie odcinać kuponiki, tak? Połowę nie zeszło, połowę nie zeszło, połowę świecy nie zeszło, połowę świecy zamknięta, knotem zamknęli, narka. I w tym przypadku ja bym na przykład całość już realizował, tak? To jest bardzo fajny ruch złapany. Całość bym tutaj realizował z tego względu, że rzadko na rynku się zdarza, że złapiemy, wiecie, ten jeden taki gigantyczny trend, a zobaczcie, a tutaj wcale nie było coś małego, bo tutaj z stu osiemnastu tysięcy cena poszła na sto dwadzieścia prawie jeden tysięcy, nie? To, to jest bardzo fajne, nie? Łyczek kawy. No i tutaj analogicznie jak spada. I teraz pewnie będą pytania. Czy tu shortujesz? Nie, nie shortuję. Bo to mówi mi o tym, że to jest miejsce na osłabienie potencjalnego tego impulsu, tak? I jego korekta. Nie shortuję tego. Jeżeli ja to odciąłem kuponiki, bądź zrealizowałem w całości, czekam cierpliwie sobie na to miejsce. I teraz zobaczcie, że cena nie zamknęła się nad wstęgą, więc ja tutaj nie dostałem informacji o tym, że, y, powinienem do pozycji wejść. Natomiast ja mogę sobie tutaj zbierać, dajmy na to, tutaj miałbym bazową pozycję iks trzy, żeby łatwiej się liczyło, iks trzy równa się trzy bitcoiny, tak? I teraz jak gram D C A? D C A gram w ten sposób, że maksymalnie dokładam do stratnych jedną trzecią.
Czyli jeden bitcoin w tym przypadku. Czyli tutaj mogę sobie kupić. Na przykład zaczynam od mniejszej pozycji. zero, jeden, tak? Tutaj na przykład dotknęło i tak dalej. Mam zero, jeden, no to mówię, podwajam pozycję, czyli dokupuję zero, jeden, tak? Mam w pozycji zero, dwa bitcoina. I teraz tu, nie wiem, czy bym zdążył, no ale jakbym kupił, załóżmy każde tutaj, tak? Tu, każde. Mam zero, dwa, to znowu podwajam, czyli dokupuję zero, dwa. Tak? Cały czas podwajam. Czyli mam sumę zero, cztery. Tutaj znowu dokupuję razy dwa, czyli kolejne zero, cztery, czyli mam sumę zero, osiem i teraz mam jeszcze ogryzki zero, dwa, mogę je wykorzystać sobie tu. Co mi to daje? To mi to daje takie sobie pomnażanie, tak? I oczywiście tutaj jest stop loss. Tak? I mamy zbudowaną pozycję jednego bitcoina, więc tutaj ten stop loss jest bezpieczny. I teraz o co chodzi? Dlaczego podwajam? Dlatego, że jeżeli ja wlazłem tu, dajmy na to, tutaj podwajam, entry mam pomiędzy, czyli tu. Jeżeli tutaj znowu podwajam, to mam pięćdziesiąt procent z tej ceny, czyli entry mam tu. Jeżeli tutaj znowu podwajam, entry mi idzie tu. Jeżeli tutaj jeszcze coś dodałem, no to entry mam, y, dwadzieścia procent, jedna piąta z tego, czyli gdzieś tu. I zobaczcie, praktycznie jedną świecą ja już jestem w entry. Natomiast tu jest krótki stop loss. Jeżeli ja mam tutaj zbudowanego pozycję jedną, jednego bitcoina z entry tu, to tu na stop lossie tracę zero przecinek trzydzieści procent. Tak? Czyli trzysta sześćdziesiąt dolarów. Z potencjalnym zyskiem, nawet grając sobie do bandy górnej, tak? Z tego zakresu to jest siedemset. No wiadomo, że jak on idzie, no to zobaczcie, tu jest zamknięte tysiąc sto, a tutaj jest sygnał na tysiąc sto trzydzieści trzy, a jak ktoś jest snajperem, to jest tysiąc sześćset. Dobrze, wyczyszczę teraz i idziemy dalej. To jest tryb HeikenAshi. Tu jest cała strategia i tak o, mm, na weekend wyjeżdżam na krótkie wakacje, ale po powrocie to będzie zamienione, yy, ponieważ cały czas zastanawiam się, jak to ułożyć, bo strategia będzie jedna, A zmienne będą tylko take profity, więc strategia będzie jedna, natomiast zmienne będą take profity, na przykład bardziej odległe, mniej odległe lub dynamiczne względem sygnałów z HeikenAshi, więc tutaj będzie można zmienić wtedy na dynamic, jeżeli będzie zaznaczony tryb HeikenAshi, tak? Choice short. No i tutaj z S L, tak? Czyli short, czyli krótki, krótki, long, czyli długi. Ja może zaraz zmienię nazwę, bo mnie to troszkę irytuje. Dam tutaj fast, a tu dam slow, tak? I offset dla stop lossów. Dobra, włączę teraz sygnały. To jest pięciominutówka, więc na pewno tutaj coś zaraz zobaczymy. Ok, damy tutaj krótki, właśnie żeby było widać. I teraz offset. Zobaczcie. W pipsach, tak? Więc na przykład offset sobie do, na pięciominutówce widzimy, jak on chodzi. Słuchajcie, od razu powiem. To jest opcja, którą, o którą prosiliście, tak? Użytkownicy HAWKEYE'a. Ja osobiście tego nie stosuję. Uważam, że jeżeli zostały stracone średnie, minimalne wartości, to nie ma co naciągać. Nawet tu, zobaczcie, jeżeli by to wybiło, jest chwilowy powrót i jest kontynuacja. Jeżeli jest trend, on nie ma się cofać, nie ma wybijać nawet knocikami, tak? I tak jest system zakodowany w ten sposób, że S L informuje dopiero, jak jest zamknięta pod. Dawanie mu kolejnych marginesów, moim zdaniem, to jest przeciąganie S L-a i jest niepotrzebne. Ale chcieliście, to proszę, dałem. Tak? I tutaj sobie w pipsach pięćdziesiąt, sto i to jest odległość o stop lossa od dolnej bandy. I on się oczywiście po zamknięciu świecy będzie aktualizował. <coughs> Dobrze. Kolejna opcja to jest omówione. Stop loss jest omówiony. Dodawanie do pozycji maksimum pięć. Tutaj się nic nie zmieniło, czyli może coś dłuższego włączę, żeby trzymało trend. Może tu na początku, o, widać. Tu, na tym impulsie popracujemy. Ok. Jeżeli jest zaznaczone dodawanie do pozycji, no to system będzie generował, tak, czyli sygnał wejścia, take profit, take profit, take profit i dokładka. I teraz, jeżeli jest zaznaczona, będzie właśnie ta dokładka. pięć oznacza ilość maksymalną tych dokładek. Słuchajcie, ja nie gram w, na, niż, na niższych timeframe'ach, Aktywa, jakie sobie tam powłączacie, musicie sobie posprawdzać historię i zobaczyć, do ilu dokładek statystycznie najlepiej to funkcjonuje, tak? O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli to jest jedna dokładka, druga dokładka, to jak często występuje po której dokładce stop loss, tak? Czyli jak długie są impulsy. Moim zdaniem nie ma robić y, agresywnych y, dokładek więcej jak trzy. Y, Take profit update after add, czyli jeżeli jest dokładka, on zeruje take profity i zaczyna zbierać od nowa. Tak, jeżeli to jest wyłączone, to system robi take profity z miejsca otwarcia tego sygnału. Nie? Uważam, że po dokładkach to jest bardzo fajne takie resetowanie się, a Strategy Choice tutaj, no to nam informuje o lepszych zasięgach. Dobrze, ok, to mamy Close All on T P cztery, tak? To na chwilę to wyłączymy, zaznaczymy Close All. O, tutaj macie podgląd alertów. Właśnie bot kupił piętnaście bitcoinów. Yy. Aha, bo tutaj dałem swinga, teraz dam tutaj scalpa, żeby były krótkie zakresy. Ok, jak widzicie, jest tutaj Close All on T P cztery, czyli na T P cztery jest zamknięcie całej pozycji, tak? No i tak jak mówiłem, zobaczcie, poszedł mocny impuls, tak? I jak on sobie idzie nad wstęgami, nad cloudem A T R, nie ma co mu przeszkadzać. Nie ma, nie przeszkadzamy mu. Dopiero jak zamyka się, to zbieramy profity. Kolejną rzeczą, już taką wizualną, o którą prosiliście, to jest możliwość zmiany położenia tabeli. Okay. I wybór włączania lub wyłączania poszczególnych kolumn. Czyli jeżeli nie chcemy sygnałów, to Open Position Information wyłączamy i one nie będą widoczne. Jeżeli nie interesuje nas R S I, wyłączamy R S I i on też nie będzie widoczny. Alerty. Tutaj jeszcze dobrze, wrócimy do statystyk jeszcze. Statystyki nie mają pozycji do ustawiania, ponieważ one mają mieć tylko podgląd. Czyli dla zasięgów krótkich maksymalny total profit dla longów to sto osiemdziesiąt osiem procent, a tutaj sto sześćdziesiąt cztery procent. I teraz słuchajcie, to jest piętnastominutówka. System TradingView jest zawsze na każdym timeframe'ie ograniczony do pewnej ilości historycznych świeczek. Więc w tym momencie zakres dotyczy maksymalnie tego całego zakresu, tak? Średni max profit. I teraz słuchajcie, chodzi o to na e, procentowo odnośnie zmiany cen. Czyli widzimy, że w całym zakresie historycznym po wystąpieniu sygnału maksymalny średni profit, czyli tutaj jeżeli dacie sobie labelkę max profit, aha, tu jest, poczekajcie, bo tutaj wyłączę close all on T P cztery. O, tutaj będzie już lepiej. Tak, jest już większy wynik, widzicie. To jest zaznaczenie w sygnale samych szczytów. Do statystyk on bierze te szczyty, tak? I zapisuje tutaj, dodaje je, dzieli i jest średnia. Co nam to mówi? To nam to mówi to, że jeżeli mamy sygnał long na danym timeframe'ie, to średni maksymalny zasięg to jest dla longów jeden przecinek dwanaście procent. jeden przecinek dwanaście procent. I my możemy sobie to pozaznaczać, tak? Dlaczego? W tym miejscu możemy albo zamknąć transakcję, albo zwiększyć ilość take profita, nie? Analogicznie jest dla shortów. I teraz niżej jest to samo co wyżej, tylko że nie dla całości, a dla ostatnich dziesięciu transakcji, tak? Czyli widzimy, że ostatnie dziesięć transakcji już ma większy zakres, bo ma jeden przecinek sześćdziesiąt cztery procent. Ok. To jest odnośnie statystyki. I teraz słuchajcie, alerty. Alert A T R, czyli będziemy dostawać alerty w miejscu pojawienia się tych trójkącików, tak? I stary alert, czyli sygnał o zajęciu pozycji long, o zajęciu pozycji short, sygnał o S L-u. I teraz ja na przykład bardzo często używam alert S L z tego względu, że często patrzę, yy, gdzie występuje ten stop loss, bo jeżeli jest to silny trend wzrostowy, wybija stop lossa i jest na przykład na bandzie A T R-a, to ja mogę zacząć D C A. Alert o T P kach, alert o dokładkach, alert jak wystąpi cross, alert jak wystąpi cross przeciwny i tutaj jest alert, kiedy cena jest wewnątrz zakresu. Tak? Czyli jeżeli cena porusza się wewnątrz zakresu, co świecę alert będzie piszczał. I teraz słuchajcie, bo macie wiele problemów z alertami. Na niskich timeframe'ach warto mieć to wyłączone, bo będzie nam spamowało za często. Tak? Alerty włączamy w ten sposób. Otwieramy opcję, tak jak tutaj mam, zaznaczamy na danym timeframe'ie, co nas interesuje, tak? Klikamy OK. Następnie dajemy tutaj trzy kropeczki, dodaj alert, nic tutaj nie musimy zmieniać, tak? Każde wywołanie funkcji alert, tak jak na wykresie, otwórz, albo my możemy sobie tu od razu dać, że na przykład alert ma działać na czterogodzinówce.
To jest fajne, to niedawno TradingView wprowadził, tak? I utwórz. I w tym momencie my mamy już gotowe alerty. I teraz jeżeli my chcemy zmienić te alerty, dajmy na to, coś źle ustawiliśmy, nie wystarczy zrobić tego tutaj w opcjach, że ja wyłączę, bo tego nie chcę. Nie, bo system pamięta, TradingView zapisał sobie te ustawienia i dał alert. Ty jak to teraz chcesz zmienić, to musisz zmienić tu w opcjach, dać OK, wejść w swoje alerty, czyli to jest ten alert, który my teraz utworzyliśmy, usunąć go, OK, i jak poprawiliśmy sobie opcję, ustawić go na nowo. Na wyższych timeframe'ach, dajmy na to jedna godzinka, jednodniówka, przepraszam. Nie patrzcie, że tu są krótkie, bo są ustawione na szybkie take profitowanie, więc jest wyższy timeframe, to można to zrobić tutaj o auto i on będzie automatycznie sobie dobierał. I teraz <coughs> jesteśmy na dniówce. Ja uważam, że na dniówce już warto mieć alert o wejściu do wstęg, bo niezmiernie rzadko to się zdarza. Owszem, raz dziennie będziemy dostawać, no tutaj by nam spamowało, tak? Ale nie zdarza się to często. Zobaczcie, jeżeli my na przykład weszliśmy tutaj w pozycję i na przykład interesuje nas powiadomienie znowu, no to patrzcie, to jest dopiero tu. Różnica cenowa to jest czterdzieści siedem procent. Ok, myślę, aha, dobrze. W stylu dodałem Wam możliwość zmiany symboli, zmiany kresek. Wcześniej mm, prosiliście, żeby było to widoczne, tak? Owszem, jeżeli teraz powłączacie sobie te wszystkie opcje argumentów, no to będziecie mieli, że tak powiem, wykres obejsrany, tak? Mało czytelny i tak dalej. Ale jeżeli sobie wyłączycie te rzeczy, które labelki, max profity, ja osobiście uważam, że to jest bardzo fajne. I teraz zobaczcie, mamy podgląd H T F-a, tak? Jest wzrostowy, więc kierunek no jest tylko jeden, jest trend wzrostowy, nie ma co grać shortów, tak? Była tutaj korekta. Zobacz, a, nie powiedziałem jeszcze Wam o jednej bardzo ważnej rzeczy. Występują trójkąciki małe oraz trójkąciki duże. Trójkąciki małe służą do lokalnego zakresu A T R-a, a trójkąciki duże informują nas o globalnym. Więc tu jest informacja, że nadchodzi korekta. No i teraz zobaczcie. Poszło i dostaliśmy korektę, czyli poszli po płynność, tak? Zebrali stop lossy i ruch korekcyjny. To występuje niezmiernie rzadko. Zobaczcie, i nigdy się nie pomyliło.
Nigdy. Tu było. Tu było. Niestety tutaj na Bitcoinie akurat, no chyba że zmieniłbym zakres dolnej, w sensie, że nie byłaby symetryczna względem górnej, bo zobaczcie, że to nam chociaż ocenia, że trend jest tak silny na Bitcoinie, że on dołem nie wychodzi poza zakres. Więc w tym momencie mamy informację, że w całym impulsie wzrostowym tej hossy my nie zeszliśmy nigdy poniżej zakres A T R-a, high time frame na jednodniówce, czyli w tym momencie to jest cena osiemdziesiąt sześć. I zobaczcie, pyk, korekta, tutaj lokalna, tu już globalne poszły. No i tutaj, czekajcie, może wyłączę sygnalizację. Ok, strategii. O. No i tak jak mówiłem, zobaczcie, małe trójkąciki, D C A i jest pięknie. I tutaj też, patrzcie, duże, duże, duże. Tutaj pewnie był krótki ruch. No i tutaj bardzo fajnie to zadziałało. Więc co w tym przypadku? Nic, tylko czekać na duży trójkącik. Na tym kończę. Życzę Wam miłego dnia. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.